Dzień dobry, dzień dobry, hej, cześć, witajcie, ja jestem Szajowski, Wiedźmin trzy, Dziki Gon, bardzo miło mi was przywitać w trzecim odcinku, trzeci najlepszy, <laughs> trzeci Wiedźmin, dobra, dobra, e, bardzo miło mi was przywitać. E, za chwilę wam opowiem, w jakich bólach powstawał ten odcinek, bo nie nagrywam go pierwszy raz, ale bez zbędnego przedłużania, e, ten odcinek będzie trochę szybszy niż pozostałe. Po pierwsze, muszę sobie zmienić, o, żeby widzieć wszystko. Yy, co się zmieniło? Ano to, że yy, musicie mi powiedzieć po pierwsze, jak wygląda jakość tej gry. Chociaż nie, tutaj może pójdziemy później, najpierw tutaj. Yy, jak wygląda jakość? Czy wszystko jest dobrze? Czy mnie dobrze słychać? Czy, czy nie ma jakiegoś szumu? Bitrate nie ucieka, gra nie klatkuje, ponieważ E, nagrywam ten odcinek któryś raz, tak jak mówiłem, e, a to dlatego, że nagrałem go, nagrałem też czwarty, e, wyrenderowałem i patrzę, no wyglądało to jak gówno. Walczyłem z tym e, dwa dni. Teraz jak to nagrywam, to... Oj, e, to drugi odcinek właśnie dzisiaj miał premierę, więc w sumie tak jak powinno być, ale ja zawsze nagrywam trochę do przodu, e, ponieważ mój internet nie wymaga.
Skończmy to.
E, I muszę bardzo kombinować z nagrywaniem do przodu, żeby to miało ręce, o, i nogi.
Ile mam czekać?
Jeszcze Warg nam został. Chodź tu. Warg to jest, nie wiem, to jest jakiś brat wilka? Czy, czy co? No. E, I strasznie długo się z tym męczyłem. Byłem już na skraju załamania, że, że to nie wyjdzie, że, że dałem dupy, bo ani w Clair Obscur, ani w Pathfinderze, ani w Doomie nigdzie nie miałem takich problemów jak tutaj. Ale chyba, chyba to naprawiłem. Przynajmniej taką mam cichą nadzieję. Yy, popędźmy do Nilfgaardczyków, do, do obozu czarnych i zapytajmy, czy nie wiedzą czegoś o Yennefer. Yy, bo to jest nasz główny cel. Potem będziemy robić jakieś zadania poboczne w Białym Sadzie, ale musimy... Musimy mieć jakiś punkt zaczepienia. No więc tak jak mówiłem, cierpiałem katusze straszliwe, a waszym zadaniem jest teraz tylko powiedzieć, czy to ma, jakkolwiek to wygląda. Mam cichą nadzieję, że tak, bo jak nie, to przysięgam, że się załamię. Dzień dobry panom.
Obóz wojskowy. Miejscowi mają wstęp tylko za pozwoleniem dowódcy garnizonu.
A wyglądam ci na miejscowego?
Wyglądasz na kogoś, kto sprawia kłopoty.
Oj tam od razu kłopoty.
Wręcz przeciwnie, ja je rozwiązuję. Jestem Wiedźminem.
Wiedźminem?
Kapitan Peter Saar Gwynleve jest w wieży. Za bramą w prawo.
O, czyli jednak potraficie być mili.
No proszę, nie tacy czarni straszni. Jak chcecie, potraficie być mili.
Nie przyzwyczajaj się, Nordlingu.
Bo co? Co mi zrobisz?
Do wieży!
No dobra, do wieży. Przejdźmy się tutaj spokojnym krokiem.
Koltes Griffin Anwal.
No ta gra wygląda pięknie, ale dlaczego ja mam z nią takie problemy?
Epto? Denebstede, Marsanden Karba.
A, no i wspomniałem o Clair Obscur.
S D Cefirin, Nord Ers Ulfheidan Almera.
Seria zostaje wstrzymana, yy, ponieważ nie czuję jej.
Drogmera.
Nie czuję tej gry, nie czuję jej fenomenu.
Wzięli zarekwirować
Jest piękna, jest satysfakcjonująca, ale nie umiem jej nagrywać. Nie cieszy mnie, nie mam frajdy z grania.
To ile wieś da żyta?
A ten kanał jest głównie po to, żebym pokazywał wam, wam, żebym ja czerpał.
Ile powiecie, wasza ekscelencjo?
Kocham gry, kocham, kocham te światy, ale tam nie umiem tego poznać.
Spójrz mi na ręce. No spójrz. Widzisz te odciski? To nie są ręce żadnej ekscelencji, tylko rolnika. Więc rozmawiajmy jak chłop z chłopem. Ile możecie dać?
Czterdzieści korców. Byłoby więcej, ale nasi, to, to jest Temerczycy, wcześniej już zabrali i...
Dacie trzydzieści i też będzie dobrze. No, przybijmy targu. Spodziewam się transportu niedługo.
Dziękuję. Pięknie dziękuję.
Poza sołtysem wzywałem to tylko kowala Wiliego, krasnoluda. Trochę jesteś na niego za wysoki.
No i co z tego? Eee, jemu też coś skonfi... <laughs> Ciężko ci odmówić, no wiesz, sterydy.
Ciężko odmówić ci racji.
Hormon wzrostu i te sprawy.
Geralt z Rivii, Wiedźmin.
Wadgern. To tłumaczy, czemu nie słyszałem kroków. Czego tu szukasz?
Yennefer z Vengerbergu. Gdzie pojechała?
To tajemnica wojskowa.
O, ale wiesz.
Nie wywaliłeś mnie jeszcze za drzwi, nie wezwałeś straży, czyli złożysz ofertę.
Ofertę nie do odrzucenia. Tak zwaną.
Gdzieś w okolicy zaląkł się gryf. Zabij go, a wtedy zobaczę, co da się zrobić.
Ech, dobra, umowa stoi.
Umowa stoi, ale nim zacznę, parę pytań. Wiesz, gdzie gryf może mieć leże?
Z początku trzymał się Lisiego Boru. Wysłałem tam patrol pięciu młodych chłopaków. Dwa dni później znalazł ich myśliwy. Gdyby nie nasze blachy, nie poznałbym ich. Od tego czasu gryf atakuje, gdzie popadnie. Na wsi, na polach, na trakcie.
Czyli porzucił legowisko. Trzeba zastawić pułapkę.
Czyli jest mocno rozjuszony, innymi słowy.
Po tonie wnoszę, że to nie będzie proste.
I jest dużym problemem. Duży ptak, duży problem.
Czego ci trzeba?
Jeżeli gryfa można nazwać ptakiem. Muszę zebrać pewne zioło.
Muszę zdobyć pewne zioło na przynętę. Szakłak. Gryf wyczuje jego zapach z dziesięciu mil.
Sza... szakłak. Pierwsze słyszę, ale nie jestem jeszcze zbyt biegły we wspólnym.
Mhm. Najpierw pewnie opanowałeś podstawowe zwroty. Ręce do góry, egzekucja.
<laughs> Cięta riposta.
Nie, najpierw były powiedzenia.
O, jeszcze bardziej cięta.
Na przykład nie igraj z ogniem.
Peter, czy jak ci tam było?
Idź do Tomiry.
Dupa, cicho.
To zielarka mieszka przy rozstajach.
Dobra, rozmawiasz z kimś, kto położyłby cały ten garnizon.
Pokieruje cię.
Przynajmniej w moich snach.
Potrzebuję więcej informacji o tym osobniku.
Z moimi umiejętnościami mogłoby być to ciężkie.
Jakiej jest płci, czemu porzucił leże.
Przyprowadzić świadków?
Nie powiedzą nic ponad to, co już wiem. Muszę obejrzeć miejsce, gdzie zginęli twoi ludzie. Jak nazywa się myśliwy, który ich znalazł?
Mysław. Ma chatę na południe od wsi, pod samym lasem. Pomocny człowiek. Chociaż nieco dziwny.
No dobra. Czyli już wszystko wiemy. Tomira, Mysław.
Tomira i Mysław. Dzięki.
Es jak ten.
Dzięki, dzięki. Na pewno się przyda. Dobra, masz tutaj coś? He, masz. Nie masz z tym problemu? No dobra. <laughs> To ja uciekam. Na razie, chłopaki. Bawcie się dobrze. Elo, chłopie.
Serit? Serit Stalin.
Biedny
E, chodźmy tutaj co?
En midete stuates.
Zapytaj myśliwego, zapytaj zielarkę. Zapytajmy, kto jest bliżej. Co to za cutscenka? Co to? Drogowskaz. Mamy drogowskaz. Wow. O, z uznaniem popatrzył, to tak. Dobra, yy, jak to tu wygląda na mapie? Zapytaj zielarkę o szakłak. Yy, w takim razie odznaczmy sobie ją. A tutaj na mapie popędzimy najpierw tam. Yy, zrobimy sobie te pytajniki. Weźmiemy yy, informację od zielarki na temat sza- szakłaku. Szaszłyków. Oj. Yy, płotka. Yy, <laughs> I potem do naszego Mysława. Co to za pytajnik? Co tu mamy? O, mamy na pewno dużo... Ochol. Mamy jakiś dym, który robi mi krzywdę. Dobrze, że płotka nie ma życia pokazanego. Strzeżony skarb. Zeskocz. I co tu jest? Pieniądze, ale w śmiesznie małej ilości. Super. A tutaj? A tutaj co mamy? Wiśta wioko, Niku. Do celu, do celu, płotka. Uuu. Obozowisko bandytów. Chłopaki.
Nie dajcie mu odejść!
Uuu. Prosto w plecy ogniem. Ała, ała, ała. No. O. Dobra.
Dobra, dobra, spokojnie. Bęk. Ale to pięknie rozegrałem. E, dajcie mi co to co macie. Tutaj coś jeszcze. I tu skrzyneczki. No jakieś spodenki. Jakieś pantalony. Co my tu mamy? Plus jeden, plus trzy. Oczywiście, że to wezmę. Ehm, temerski miecz krótki. Lepszy. I tyle. Chodź płotka. Eee, tutaj jesteś. Skoczmy na ciebie. Do Tomiry. E, Warg. Proszę mnie zostawić w spokoju. O, kolejny. Niedobrze. To niedaleko. No i tak trzeba żyć. Tak trzeba żyć. Małe odległości, to mi się podoba. E, zlutujmy cię. Jak jesteś zielarką...
Jedziemy!
Nie, nie jedziemy, Geralt. Proszę nie decydować za mnie. A tutaj muszę najpierw zlutować wszystko. Woda księżycowa. <laughs> Czyżby to Bambi? <laughs> Dobra, skończmy z tym. Tutaj mamy sporo rzeczy. Weźmy coś. To, to się nam po prostu należy, tak? Za naszą ciężką pracę. I teraz mogę z nią pogadać. O, tutaj coś jeszcze. Tojad. Bonjour. Ale masz argument.
Przeszkadzam?
Wręcz przeciwnie, podaj mi dwugrot. To ten...
Mogłem tego nie mówić, przepraszam was, widzowie.
Czerwony kwiat. No, no, widzę, że mam do czynienia ze znawcą.
To za dużo powiedziane, ale coś o ziołach wiem. Na przykład, że dwugrot jest trujący.
W dużych dawkach, w małych uśmierza ból i wywołuje miłe sny. To wszystko, co mogę dla niej zrobić.
Dla kogo? Uuu.
To gryf ją tak urządził?
Lenę? Tak. Dopadł ją, jak szła nocą przez las.
Nocą? Przez las? W czasie wojny?
Samobójcza misja.
Umówiła się na schadzkę, wiecie, młodzi. Z miłości zrobią każdą głupotę.
A, chciała być batożona. <laughs>
Rany się goją, ale i tak umrze. Krew zbiera jej się pod czaszką. Na to moje eliksiry nic nie poradzą.
Została tak mocno knagą w... Dobra, przepraszam, nie, już, koniec. Yy, mógłbym <laughs> spróbować jej pomóc.
Mógłbym spróbować jej pomóc. Jaskółka leczy nawet wewnętrzne obrażenia.
Przynajmniej tak mogę odkupić moje winy słowne.
Ale
Wiedźmińskie eliksiry nie są dla ludzi.
ona i tak umrze.
Tak, spokojną śmiercią, pod wpływem twoich specyfików. A jeśli podam jaskółkę i coś pójdzie nie tak, cała wieś będzie słyszeć jej wycie.
Słychać wycie znakomicie.
Rozumiem. Zrobisz, jak uważasz.
A, no i jeszcze czegoś takiego szukam.
Szukam szakłaku.
Wiesz coś na ten temat?
Rośnie tu gdzieś w okolicy?
Mhm, na dnie rzeki, tam gdzie koryto najszersze. Ale wiecie, że jak się go wyjmie z wody...
Będzie śmierdzieć gorzej niż padlina? Na to liczę. Poluję na gryfa. Szakłak jest mi potrzebny na przynętę.
Tak sobie myślę, parę lat temu pod mostem zalęgły się utopce. Cała wieś musiała się zrzucić, żeby starczyło na Wiedźmina. To kogo tu stać na to, żeby zapłacić za gryfa?
Ciornych.
Kapitana Petera Sar...
Ciornego Petera.
coś tam, coś tam.
A, dobrze wiedzieć, że czarnym nasze dobro leży na sercu.
Nie. Tego bym tak nie nazwał. Po prostu ceni sobie Nilfgaard porządek.
Nilfgaard ceni sobie jedno, porządek. Gryf go zaburza, więc musi zniknąć.
Tak, najpierw wezmą się za potwora, a potem za ludzi.
No teraz mówisz z sensem.
Nie jesteś stąd, prawda? Dużo w tobie goryczy. Za dużo jak na kogoś, kto spędził całe życie w chatce na końcu świata.
Zgadza się. A tobie gdzieś się śpieszy. Inaczej nie robiłbyś przynęty, tylko czekał, aż gryf znowu uderzy.
O, jaka ty mądra jesteś. Tak robisz jakieś dochodzenie, przesłuchanie?
Czuję, że moglibyśmy odbyć ciekawą rozmowę.
Książkę piszesz?
Może następnym razem.
Okej, yy, ona jaskółkę chciała. Czy ja mogę zrobić jaskółkę? Eliksiry. Jaskółcze ziele i mózg utopca mi jest potrzebny. Hmm. Kurczę, gdzie ja to dostanę? Nie wiem. Może to być ciężkie zadanie. Dobra, yy, chodźmy w takim razie do Mysława. Pogadajmy z nim. Albo są tu jeszcze jakieś pytajniki? Tu jest jeden. Ale to jest jakieś... Jakieś fiu bździu. Dobra, chodźmy do Mysława w pierwszej kolejności.
Uuu.
Jak dowiemy się czegoś ciekawego od niego, to pomyślimy co dalej. W zależności od tego, ile czasu nam jeszcze e, na odcinek zostanie.
Pentagon.
Celuję w trzydzieści minut standardowo, klasycznie, żeby było miło i przyjemnie.
Dobra kobieto, zaprowadzi mnie ta droga do Wyzimy?
Do dupy cię zaprowadzi, nie do Wyzimy.
Jedź, płotka.
Człowieku, to biały sad jest.
Pierw czarni do was przyszli,
O G Street czy coś ten, coś ten deseń.
Ja tam swoje wiem, ale czarnym się oddaje.
Cześć Mysław, musimy pogadać. Mam do ciebie bardzo ważną sprawę.
Jest tam kto? Pewnie poszedł polować.
Serio, Geralt? Tak? No dobra, skoro tak mówisz,
Ślady są świeże. Mysław dopiero co wyszedł z domu.
no to go poszukajmy. Mysław. Mysławie. O! Czyżby to... Tak, to on.
Ty jesteś Mysław? Słyszysz?
Wilki? Chociaż nie. Dzikie psy.
Tak, a one od wilków groźniejsze.
Nie przesadzaj, nie dramatyzuj.
Psy groźniejsze od wilków? Bez przesady.
A tak, właśnie tak. Wiesz czemu?
Nie, ale coś czuję, że zaraz się dowiem.
Nie, ale zaraz się dowiem. <laughs> Wielkie umysły myślą tak samo.
Bo wilki polują, żeby zaspokoić głód, a dzikie psy zabijają dla zabawy.
Zupełnie jak ludzie.
Tak, tylu rzeczy się od nas nauczyły. Czemu nie okrucieństwa?
No a zabijanie dla zabawy to nie jest okrucieństwo?
Ja idę do lasu za grubszą zwierzyną. Gdzie znalazłeś Nilfgaardczyków zabitych przez gryfa?
A, już rozumiem, wyście Wiedźmin. Ten zabójca potworów, o którym we wsi mówią.
Mhm.
Zgadza się. Albo mówię o Vesemirze, jest nas dwóch w końcu.
Wskażę wam drogę, a jakże, ale muszę ubić te kundle, nim komu krzywdę zrobią. Pomożecie? Znaczy, jeśli nie żal wam na nich tępić srebrnych mieczy.
Na takie zwierzyny to ma się y, srebr, nie, y, stalowe miecze.
Czemu nie? Gryf nie ucieknie.
Chciałbym za- zauważyć.
Nie, ale psy mogą. Więc stawiajcie stopy ostrożnie.
Oj, dobra, gdzie mamy iść?
Od dawna macie problem z tymi psami?
Odkąd zaczęła się wojna. Jak żołnierz przez wieś idzie, babę zgwałci i zadusi, chłopa zabije dla zabawy, a krowę na mięso. Ale kundla najwyżej kopnie.
Nie można kopać piesków.
No to łączą się te bezdomne burki w stada. Głodne, wychudzone, całe w strupach, ale zdechnąć nie chcą. Bo te psy są cwane, cwańsze nawet niż lisy i strasznie cięte na ludzi.
Aha. No, jakby mnie ktoś skopał, też bym był cięty.
Za późno, znów kogoś dopadły.
Co? Tu są. Siemanko. Uuu. Uspokój się. Au! No. Uuu.
Skończmy to.
To tylko pierwszy poziom. Eee! Co ja... No dobra, dobra. Okej, bestia z Białego Sadu, zadanie zaktualizowane. Jeszcze tutaj gdzieś był. Tu? Tak. Mamy to. I tutaj coś. Surowe mięsko. Mysław, co mi powiesz? Uuu. Paskudna śmierć.
Znasz go?
Służyliśmy razem u dziedzica, tam gdzie teraz czarne wojsko stoi. On był stajennym, ja nadwornym myśliwym. Ale to było zanim... To było dawno temu.
Rozwiń myśl.
Zanim co?
Zanim mnie wypędzono ze wsi.
Au.
Co takiego zrobiłeś?
Nic. Jestem odmieńcem. Wybaczcie, nie chcę o tym mówić.
No dobra, nie przekonałeś.
Nie naciskam.
To jak, pokażesz mi, gdzie znalazłeś tych Nilfgaardczyków?
Dawaj, Mysław, biegnij.
Wiesz coś o tym gryfie?
No niewiele, to nie zwierzyna dla mnie.
O, drugi poziom.
Za to ty dla gryfa jesteś w sam raz.
Jak się ciemno zrobiło, jest trzynasta godzina.
Choćby dlatego powinieneś się nim interesować.
Ja wiem, jak cicho po lesie chodzić, także nawet gryf nie z oczy.
Ta. Tylko pamiętaj, że gryf lata. Jest podobny pewnie trochę do sokoła, więc wzrok też ma nienaganny. Ale niech ci będzie, że cię nie, nie zobaczy. Mam nadzieję nie widzieć potem twojego truchła rozwleczonego, rozwleczonego na przestrzeni pięciu kilometrów. A tutaj? No, to wygląda jak jucha. Tak jest, zdecydowanie.
To tu. Jeden leżał tam, pod pieńkiem, bez głowy. Drugi wisiał na gałęzi, a flaki mu zwisały aż do...
I to pępka.
Uważajcie na siebie.
Chociaż jak flaki, to raczej pępka nie było widać. Dobra, ja sobie dam radę.
Poradzę sobie.
Stary.
To nie pierwszy gryf, z którym mam do czynienia i nie ostatni.
Oby tak było. Bywajcie.
Na razie, kamracie. Badaj juchę, Geralt.
Ziemia aż ciemna od zakrzepłej krwi.
Okej.
Nilfgaardczycy coś tu świętowali, ale gryf im przerwał.
Okay.
Liwa?
Libacje alkoholowe w wojsku za to tysiąc batów. Tam coś jest jeszcze. O tutaj. No.
Te ślady są starsze i głębsze. Ciężko zbrojni, pewnie Nilfgaardczycy.
Pewnie tak. O, tutaj coś mamy. Skrzyneczki. Dawać lucik. Oreny. I coś jeszcze. Skocz. O, pięknie, Geralt. Wow, jestem z ciebie taki dumny. Teraz tutaj. Jak, o, jak obspermione, to znaczy, że tutaj. I teraz tu. Opa.
Gniazdo gryfa, czy raczej to, co z niego zostało.
A no leży, faktycznie. Czyli co najmniej dwa tu były.
Ciało sprzed paru tygodni. Jeszcze żył, kiedy gryf go tu przyniósł. I długo umierał.
Właśnie tak, Mysław, skończysz, jak będziesz udawał, że ciebie to nie dotyczy.
Kości, krowie, psie, ludzkie, resztki z kilku miesięcy.
Jaki ładny.
Samica. Larwy w ranach zdążyły się wykluć, czyli jest martwa co najmniej od tygodnia. A drugi gryf musi być samcem.
A może... A może nie. Może to były dwie pannice.
Głębokie rany kłute na całym ciele, a na pazurach i dziobie ani śladów krwi. Nie broniła się, musieli ją podejść jak spała.
Krawędzie dzioba starte, siwe włosy w podszerstku. Miała dziesięć dwanaście lat.
Młoda.
Gryfy wiążą się za młodu na całe życie. Samiec musi być w podobnym wieku.
Czyli y, odstrzelili y, mu samicę. No to się chłopaczyna wkurzył.
Grube stosiny, gęsty przypiórek, gryf królewski.
Okej. Gryf królewski. Nic mi to nie mówi, ale niech będzie.
To tłumaczy, czemu samiec, którego spotkałem, był tak agresywny. Najpierw dopadł Nilfgaardczyków tu w lesie, potem zaczął grasować po całej okolicy.
Okej, a czy mogę coś przeczytać na temat y, gryfa w bestiariuszu? Hybrydy, gryf. A tak, pół orzeł to był pół kocur, całkiem jak u, szlach, u szlachcica w herbie, tylko w pazurach niósł nie berło, a krowie truchło. Anonimowy świadek ataku gryfa. Gryfy żyły niegdyś jedynie w wysokich górach, gdzie polowały na świstaki i kozice. W pewnym momencie zdały sobie sprawę, że na zamieszkanych przez ludzi równinach znacznie łatwiej zdobyć żywność. Czy to krowę albo owcę, czy to pasterza. Ten potwór łączy w sobie cechy orła i dzikiego kota. Stał się w przeciągu kilku zaledwie lat jednym z największych postrachów północnych królestw. Szczególnie złą sławą cieszą się zaś gryfy królewskie i archygryfy. I tutaj co jest? Art, olej przeciwko hybrydom i kartacz, petarda. Okej. No dobra. E, tutaj mamy, coś tu jeszcze mamy? Mamy. Nowigradzkie korony. Zbadaj. No zbadaj.
Spalone. To mógł zrobić tylko człowiek.
<laughs> A może smok? A? Tu mamy jeszcze jakiegoś ziutka. O, weleński miecz długi. I jego wysokość Emhyr var Emreis to władca ekspansywny, obdarzony świetnym zmysłem strategicznym i jedną wizją. Chce podbić świat, choć słusznie uważa, że nie podbojem się to powinno nazywać, a ratunkiem. Tak, cesarz Nilfgaardu niesie światu żagiew cywilizacji. Wkrótce po dojściu do władzy cesarz zajmuje kolejno sąsiadujące z Nilfgaardem królestwa. Północ ogarnia strach. Zwycięski pochód cesarskich wojsk zostaje powstrzymany dopiero w bitwie pod Brenną, po której następuje zawarcie pokoju. Jednak nikt nie ma złudzeń, celem Emhyra jest podporządkowanie Nilfgaardowi całej północy. W czasie kruchego pokoju Emhyr wzmaga działania polityczne, na skutek czego widać, jak bardzo niestabilne są państwa Nordlingów. Coraz bardziej skłóceni wewnętrznie potrzebują władcy, który nada sens ich funkcjonowaniu. Potrzebują władcy wizjonera, potrzebują Emhyra var Emreysa, dlatego nasze armie ponownie przekroczyły Jarugę po raz trzeci i po raz ostatni. Miejmy nadzieję, że w tym, w tej kwestii powiedzenie do trzech razy sztuka nie będzie miało zastosowania.
Mm, magia to miejsce mocy.
A, miejsce moczu. He, odlejmy się.
No i bardzo ładnie. Kolejny punkt e, umiejętności. I tutaj mamy jeszcze jakiś e, punkcik. To w takim razie zróbmy ten punkcik. Przejdźmy się do niego e, i zakończmy odcinek. Będzie w sam raz. piętnasta godzino, godzino, godzina, a ciemno jak w dupie.
Pokaż, co umiesz.
Co to? Dezerterzy?
No to masz przejebane.
Co mam? Co mam? Co mam? Przejebane? Nie wydaje mi się. Uuu, to ty, to ty byłeś taki mądry? Powiedz to jeszcze raz. Dobra. Coś tu jeszcze z was może wypaść fajnego? Tutaj coś może być. Jest. Butelka wody, fiolka, proszek. Schemat bełty rozrywające. To korzysta z kuszy. Fuj. Jesteśmy masochiści. No nic. Mimo że piętnasta godzina i ciemno i pada deszcz i pewnie jest zimno Geraltowi, ja bym chciał się z wami pożegnać. Mam nadzieję, że się podobało. Oczywiście zachęcam do subskrypcji, do komentowania. No i tak jak mówiłem na początku, dajcie znać, jak ten odcinek wypadł. E, czy jakościowo się to broni, czy audiowizualnie się to broni. E, bardzo chciałbym dostać od was odpowiedź zwrotną. A mi nie pozostaje nic innego niż zaprosić was na jutrzejszy odcinek z Baldur's Gate trzy o osiemnastej trzydzieści i pojutrze na Wiedźmina trzy również o osiemnastej trzydzieści. Tak więc trzymajcie się, do usłyszenia, cześć!